To niezwykłe święto tak naprawdę wolontariatu, ale tak naprawdę dobra, bo jeżeli wspólnym mianownikiem jest dobro, to wszystkie inne rzeczy dzieją się piękne, więc wszystko, co ma się ukrywa pod tym słowem dobra, dzisiaj jest tego święto, czyli święto wolontariatu, święto wszystkich przyjaciół, którzy bezinteresownie pomagają nie tylko Puckiemu Hospicjum, ale też wielu organizacjom. Dzisiaj to już 9. edycja, 5 lat kotwiczyliśmy dobro na Dębkach w przestrzeni takiej plażowej, no i dzisiaj na zielonej plaży w Pucku po raz czwarty świętujemy właśnie to święto, można powiedzieć, dobra.
Dobra zabawa to miejsce do zawiązywania nowych przyjaźni, życzliwość, ciepło, humor to atuty oczywiście tego miejsca. Miałem wjazdy, to udało się już zrealizować, ale ciągle są kolejne, bo ciągle te potrzeby są bardzo, bardzo duże i Puckie Hospicjum naprawdę robi wszystko, żeby po prostu sprostać wyzwaniom, które stoją przed nami wszystkimi, nie da się ukryć, wszystkich czeka nas to samo, ale dzisiaj może troszkę mniej o tym.
W Pucku od wielu lat organizacje pozarządowe mają wiele do powiedzenia, są świetnie funkcjonujące i to jest taki moment, kiedy właśnie dzięki tej inicjatywie hospicjum robi się takie święto organizacji pozarządowych. Więc nie chcę ich wymieniać, bo jeszcze którąś pominę, ale generalnie na liście mamy 54 organizacje pozarządowe. Ja myślę, że mogę ryzykować takie stwierdzenie, że Puck jest miastem otwartym, że tutaj jest dużo wolontariatu, dużo osób, które chcą pomagać, które dużo chcą dawać innym, ale i sobie.
Drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby się bawić, żeby korzystać, więc zachęcamy oczywiście do wspólnej zabawy. A jeżeli chodzi o to, kto z nami jest, jeżeli chodzi właśnie o te wszystkie warsztaty, o te wszystkie organizacje, to wszystko, co tutaj zagościło dzisiaj na Zielonej Plaży.
Ja to ciągle podkreślam, bo ten wolontariat oznacza, że sobie też robimy dobrze, że to nas wzbogaca, to nam daje więcej pewności siebie, więcej kreatywności.
Mam nadzieję, że listę mam kompletną, bo ta lista do ostatnich minut wręcz się zmieniała, organizacji przybywało, więc za to dziękujemy ślicznie, ale to wszystko, co tutaj jest, tak oczywiście w skrócie.
Naprawdę siebie mocno kształtujemy, jeśli działamy w wolontariacie. Więc cieszę się, że w Pucku jest dużo takich osób. No, ale też tym otwieraniem zaczął się jakiś, otwieraniem ku ludziom zajął się kiedyś ksiądz Jan Kaczkowski.
Centrum EduFun, czyli mieszczące się w Redzie, w Aquaparku na trzecim piętrze, które dzisiaj także nas będzie tutaj bawiło różnymi pokazami.
Ja jestem pewna, że miał olbrzymi udział w tym wszystkim, ale teraz po prostu kontynuujemy.
Wyspecjalizowało się w zarażaniem dzieci ciekawością świata.
I życzę wszystkim tym, którzy tego jeszcze nie spróbowali, żeby się do jakiejś organizacji pozarządowej zapisali, postarali się coś wspólnie robić.
Dzisiaj także dzieci będą miały okazję uczyć się poprzez zabawę, poznawać zagadki związane z chemią, elektrycznością, budową człowieka czy światem iluzji, więc jest z nami Centrum EduFun.
Na pewno dużo na tym zyskają niematerialnego. Absolutnie.
To proste, trzeba znaleźć czas, by spojrzeć w wodę pełną gwiazd i by się splotło tych kilka żyć. W jednym z tych miejsc, gdzie nie ma nic.
Szerzeniu bezpieczeństwa rozwijać.
Inicjatywa, tak jak wspomniałam, powstała od naszej wolontariuszki Irminy Garszewskiej, która pomyślała, że o tym, co robimy, jak jest to ważne, jak jest to potrzebne, należy mówić bardzo szeroko.
Z nami jest także dzisiaj Stowarzyszenie Zdolne do Wszystkiego, czyli Stowarzyszenie Twórczych Kobiet, które łączy pasję do rękodzieła, sztuki i przede wszystkim wspólnego działania. Członkowie działają lokalnie, ale myślą szeroko, jak sami o sobie mówią.
Czas wakacyjny to czas, kiedy przyjeżdża tutaj do nas mnóstwo ludzi, gości, którzy słyszą albo słyszeli, ale chcieliby też doświadczyć tego, co robimy.
Mocno wierzą, że twórczość ma moc zmieniania świata na lepsze i dzisiaj pomagają nam także ten świat na lepsze oczywiście zmieniać.
To też zachęcenie do tego, żeby robili dobro, pomagali innym nie tylko dla Puckiego Hospicjum, ale również dla innych organizacji i tak na pewno się dzieje.
A tak na hobby to sklep artystyczno-rękodzielniczy z Bydgoszczy, który dzisiaj jest także z nami. Miejsce, które tworzy się z pasją i sercem i posiada oczywiście szeroki asortyment różnego rodzaju materiałów, narzędzi, gotowych wyrobów, które przede wszystkim pomagają tworzyć coś
Wiele organizacji, które tutaj dzisiaj są, są organizacjami, które działają społecznie i za to należy im się wielki szacunek.
Wszystko tu się dzieje wolontaryjnie i kwestowanie może dzisiaj nie jest naszym głównym celem.
między innymi prowadzi grupę teatralną oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku. Dziękujemy oczywiście społeczność.
Główny cel to podziękować wolontariatowi, Podziękować wolontariuszom, ale też zaprosić wszystkich uczestników, pokazać możliwość włączenia się w to niezwykłe dzieło, że każdy może być wolontariuszem, każdy może pomagać i w Puckim Hospicjum, i w innych organizacjach pozarządowych.
Z nami także
I faktycznie tutaj pełno widać, że naszych żółtych koszulek wolontariuszy, każde stoisko to jakieś wsparcie akurat dla Puckiego Hospicjum. Także bądźcie Państwo otwarci, róbcie Państwo dobro jako wolontariusze, ale też wspierajcie nasze Puckie Hospicjum.